Cześć, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Workers and Resources Soviet Republic. E, I moi drodzy, e, chciałbym, żebyśmy dzisiaj zajęli się czymś troszkę innym niż ostatnio, e, ponieważ chciałbym, żebyśmy zaczęli sobie od poprawienia zadowolenia, mianowicie wyłączymy eksport żywności. Myślę, że to dużo nam polepszy, więc gdzie mamy teraz ten duży skład celny? Tutaj, tak? Bez eksportu żywności i ja bym to wszystko tu pokopiował. A także my tu chyba mamy jakąś linię, prawda? No to wszystkie te pojazdy z tej linii bym sprzedał, a samą linię bym po prostu usunął, bo nie ma sensu, nie ma sensu sprzedaż żywności, jeżeli jej na bieżąco nie mamy w naszym, yy, po prostu w naszym sklepie, tak? No to nie ma zdecydowanie sensu i jest to według mnie absurdalne. Ale yy, wracając jeszcze tutaj do tematu, no to mamy tutaj yy, to żelazo, mamy też tego żelaza trochę tutaj. E, I można by tu postawić w końcu jakąś hutę stali, tylko pytanie brzmi, czy w końcu mamy to wybadane już wszystko, czy jeszcze nie? Nie, my jeszcze mamy dopiero tą metalurgię i nam badają. Aha, czyli to idzie dopiero tak powolutku, no to niech idzie. Yy, a ja bym może jeszcze się zajął trochę tutaj miastem, czy my coś tu jeszcze możemy poprawić? No przedszkole niby działa, teraz tej żywności też powinno być więcej, bo trochę, trochę powinno jej się produkować. Bo nawet płodów rolnych troszkę mamy. Nie jest może ich super, hiper dużo, bo one są zużywane też na bieżąco przez te zakłady. A te zakłady działają naprawdę dobrze, ale myślę, że powinno się to z czasem zacząć poprawiać, ze względu na to, że ta żywność po prostu powinna być. E, I tyle. E, budynek tu jest bez zasilania, o właśnie, to można by poprawić, bo ogólnie tu przeszykuję chyba osiedle w końcu. W ogóle fajnie, że mamy tylu lekarzy, szkoda tylko, że jest ich aż tak dużo pacjentów, ale może to się akurat troszkę poprawi po tym, jak wzrośnie nam troszkę zadowolenie. A zadowolenie wzrośnie, jak będzie żywność, a żywność będzie nie wiem kiedy, bo na razie tutaj nie, nie widzę, żeby ktoś był chętny, żeby tą żywność brać. Tu na razie do gorzelni widzę jedzie. A ilość żywności, no troszkę powinna tu wzrosnąć, że widzę, że coś tu dowiozą, tylko najpierw by wypadało, żeby wiecie, zdążyli dojechać, nie? Bo gorzelnia działa. I gorzelnia, wiecie, alkohol może być na bieżąco sprzedawany, bo na alkoholu dziś zarobiliśmy troszkę tak. Troszkę zarobiliśmy na alkoholu, najwięcej oczywiście zarabiamy standardowo na ubraniach. Czego my tyle znowu e, importujemy? Chemikalia. Ale chemikalia to jeszcze daleka droga, żeby ich nie importować, więc na razie po prostu musimy i tyle. I tak powinniśmy na tym wychodzić w miarę na plus. Chociaż teraz troszkę więcej importowaliśmy, bo też budowaliśmy troszkę. Więc to też, wiecie, inaczej jest jak się buduje, a jak się nie buduje. Tylko czemu to zadowolenie nam spada? Aha, bo oni dalej nie mają żywności, super. Ci dopiero jadą, więc jak ci dojadą, będzie już trochę lepiej, miejmy nadzieję. I po prostu będą w stanie, wiecie, nam bardziej tutaj e, żyć w tej republice. Dobra, e, co mamy tutaj? E, żelazo się produkuje, te wywrotki powolutku sobie jeżdżą. No nie jeżdżą one może super, hiper szybko. Ale jednak zależy nam na tym, żeby one zaczęły jeździć, więc jak tam ta metalurgia? Oporowo na razie.
E, nie wiem, czy damy radę, no ale też ilość ludności nam spada, chociaż tu jakaś żywność niby jest. Teraz, tylko ona się pewnie ekspresowo sprzeda. No ale ta żywność może też kiedyś dojedzie. Liczmy na to, bo tu widzę, że akurat na nowy skład celny jakiś jedzie z ubraniami, a ten co robi? Do gorzelni, super. Ty? Chyba że wy tam skrótem jakimś jeździcie, bo też tak może być. Chociaż ty coś niby bierzesz i ty jedziesz akurat do małego domu handlowego, no to super. Tylko szkoda, że akurat jest was tak mało, bo zaraz tej żywności i tak właściwie zniknie mama cała. Bo jak jest, to wszyscy się rzucili. Więc no. Ale niech działa to jak chce, mnie to szczerze mówiąc aż tak bardzo nie obchodzi. Jak tam te nasze bloki? E, bo ten blok z najwyższym zadowoleniem ma siedemdziesiąt pięć procent na razie, ale miejmy nadzieję, że wiecie, jak będzie już troszkę więcej tej żywności, ja też powiem tak, zakupię jej tu troszkę. Tak do siedmiu ton myślę, że mógłbym dokupić, żeby jednak, wiecie, jak najwięcej tutaj tego było, żeby oni po prostu mogli to wszystko najpierw sprzedać, a potem żeby to tu przywieźli, bo tu na przykład już to w miarę wyrabia. E, więc mi się wydaje, że to po prostu ma szansę zacząć działać. No to też mamy taką długą drogę asfaltową, fajnie to też wygląda. E, natomiast póki w sumie, tu się nam takie rzeczy budują, bardzo powoli, w sumie opornie, bo zanim jeszcze się wy-, wybuduje, zanim będziemy mogli jeszcze mieć fabrykę, mm, stali, to jeszcze jakiś czas to zajmie. To ja bym może zaczął kombinować coś z węglem, ponieważ węgiel mamy, moi drodzy, w tym miejscu. Czyli do tego węgla można by tu zbudować jakieś takie mini miasteczko. Nie mówię o jakimś dużym miasteczku, tylko też, żeby ono, wiecie, nie stało w jakichś nie wiadomo jakich górach. To można by je zrobić na przykład też przy tej granicy właśnie. Takie niewielkie właśnie, żeby tu, wiecie, był tylko dojazd. E, I może w tym czasie, jak to się tam buduje, to ja bym coś tutaj zaczął planować, czyli taką drogę asfaltową stąd na przykład, albo nawet dwie drogi asfaltowe i nawet jakiś most by trzeba było. Na razie myślę, że najprostszy most, jaki jest, tylko taki najtańszy, drewniany bym chciał. E, tylko już przyciąganie do kratek bym chciał tutaj, jak to by było? Stąd tak i stąd tak pewnie. Czyli równolegle. No i teraz musimy tutaj drogę asfaltową i jedziemy z taką drogą dalej. Chociaż w sumie to nie musi być droga asfaltowa, bo to nie będzie, wiecie, jakieś takie połączenie super uczęszczane, więc to mogła być właśnie taka utwardzona bardziej. Żeby to właśnie lepiej troszkę szło. Dobra, możemy sobie przejść jakoś tak, troszkę ten las wyciąć. No niestety, troszkę ten las będzie trzeba wyciąć, ale tu by można zrobić wyręb drewna na przykład. E, daleko mamy do tego przejścia, żebym za daleko też nie poszedł. Na razie idźmy jakoś, czekajcie, skrócę to na razie. Idźmy dotąd. Gdzie mamy to przejście? Tam y, dalej, czy gdzie? Tutaj, tak? Czy jeszcze dalej ono jest? To jest to przejście? Nie, to będzie to przejście. Czy my musimy pójść bardziej jakoś tędy? Osobiście, czekajcie, ja bym poszedł może jakoś bardziej tu.
Nie da się, a tu? O, tu by się dało, dobra. To poszedłbym jakoś na przykład tutaj teraz, okej. Potem bym może jakoś ten las spróbował ominąć w miarę. Żeby, wiecie, całego go nie wyciąć, jak tu będziemy chcieli coś wydobywać. Czyli coś na przykład takiego bym tu sobie zaplanował. Yy, tutaj i jakbyśmy dalej poszli? Może tutaj po prostu byśmy poszli prosto, już bez, wiecie, jakichś tu większych kombinacji, ja bym po prostu poszedł tędy prosto. Tylko pytanie brzmi, czy mi się tu jakieś dziwne kąty nie porobią? Raczej nie, dobra, chyba idziemy wzdłuż kratki, no właśnie. Możemy jeszcze dalej przejść i teraz jakoś by się przydało to z tym połączyć w ten sposób, a to tutaj po prostu połączyć, czyli tak i tak. Bez takich dziwnych pętli jakichś zawiniętych. Nie wiadomo po co, tylko tak, bardziej o zwyczajny skręt. Teraz y, tu wyjdziemy, ale wypadałoby po jakiejś kratce przejść. Czyli coś takiego, coś takiego i coś takiego i jeszcze stąd byśmy jakoś wyszli tutaj na przykład, okej. Stąd tu. Stąd bym w sumie jakoś szerzej mógł od razu podejść, nie wiadomo, wiecie, co tu się potem przyda. No i tu mogłoby powstać jakieś mini miasteczko, czyli z taką drogą przeszlibyśmy dalej tu. No i potem, tych budynków też nie chciałbym jakoś tu wybitnie dużo. Na razie, wiecie, myślę, że na początek tak jest sześć by wystarczyło. Yy, czyli co? Taki jeden. Tylko z tym, że na razie nie, nie budujemy go za ruble jeszcze. Yy, taki drugi będzie trzeba tu postawić też. Czy będzie on w miarę porównywalnie? Chyba tak. Yy, moment. Yy, anuluj. Jeszcze się udało anulować na szczęście, bo nastawiam w ogóle równo. Równo, tylko na dwóch różnych wysokościach niestety, no ale tak to tutaj będzie. Potem bym jakąś ścieżkę żwirową tędy zrobił, tylko też może nie za ruble na razie. Na razie planujemy to miasto, planujemy, a nie od razu budujemy. E, czyli stąd by trzeba było podejść tak, stąd by trzeba było podejść tak, stąd tak i stąd tak. Tutaj by jeszcze można było zrobić jakiś sklep, albo na przykład sklep byśmy zrobili bardziej w centrum, taki mały dom handlowy. E, potem kolejną rzeczą byłby bar. Mam jakieś budki z piwem, znowu doszły jakieś nowe rzeczy, mi się wydaje. Taka budka z piwem. W sumie na takie miasteczko mogłoby, myślę, być. E, żeby troszkę przeoszczędzić. No oczywiście jakąś szkołę, ale taką najmniejszą, jaka tylko jest. Bo nie będą tam jeździli do szkoły, już bez przesady. Na to, na to pieniądze mamy, żeby to w miarę zapewnić chociaż. Czyli tu bym chciał docelowo postawić szkołę, tak myślę. Ajdź! No już się wybudowała, to już trudno, będzie pierwszy budynek tutaj. Na razie, wiecie co, ja wstrzymam może jakoś. A po nich już sobie będzie, w sumie co za problem. E, teraz tak, tą ścieżkę doprowadzimy sobie jakoś tu, tylko też nie za ruble może na razie. E, no i oczywiście prąd i woda. Prąd moglibyśmy nawet stąd zamawiać, nie byłby to jakiś wielki problem. E, czy my tu mamy wejście prądu? No właśnie nie wiem, czy my tu mamy wejście prądu. Mamy tutaj, okej, to można by jakiś transformator postawić, zaplanować. Tego coś w miarę, co by dało się tu mieć, może ustawić. Ewentualnie znowu równamy teren.
Tu gdzieś się przecież dało przed chwilą, okej. Teraz, yy, tylko z tym, że źle to ustawiłem. Yy, moment, zróbmy go jeszcze raz, tylko z tym, że obrócę go, o właśnie w ten sposób bardziej. I zrobimy to stąd i teraz przeprowadzimy tą nitkę jakoś tutaj. Na razie będzie taka jedna podstacja na całą republikę. Liczmy na to, że wystarczy, w sensie na całe miasto. To, bo to miasto nie ma być duże, to miasto ma być małe i wiecie, takie gęste bardzo. Yy, bo tu nie chodzi o to, żeby to miasto było nie wiadomo jak duże. Dobra, potem mamy wodę jeszcze do doprowadzenia oczywiście. E, I myślę, że wodę moglibyśmy tu zrobić na spokojnie sami, czyli małe podziemne ujęcie wody na przykład jakoś w tej okolicy bardziej. Potem e, zrobimy jakąś, jakiś średni rurociąg, chociaż nie, najpierw by się przydała jeszcze jakaś mała przepompownia. E, na przykład stąd jakoś dotąd, ewentualnie, czekajcie. Stąd tu można by było taką ustawić. Potem tu jeszcze by się zmieściła mała stacja, nie, już raczej by trzeba było ją ustawić tutaj. E, z tym, że ją to by się najlepiej przydało gdzieś przy drodze, to tu najwyżej zrobimy jeszcze drogę taką. Po tej kratce, o. I po drugiej stronie będą jeszcze też jakieś budynki. E, mała stacja uzdatniania wody na przykład tu stanie jakoś. Tylko znowu. Dobra, dwanaście tysięcy. Na razie tego oczywiście nie budujemy. E, to jakoś się tam złączymy, to nie będzie problem. Stąd pójdziemy tu, stąd pójdziemy jakoś tak, ewentualnie na dwa razy jakoś tak. Myślę, że może być. Nie wieży ciśnienia na razie nie będę stawiać, no jeszcze nie zdurniałem. E, potem kolejną przepompownię w tym miejscu. Kolejną hydrofornię w tym miejscu. E, I to by było chyba wszystko. Czy oni jeszcze czegoś będą chcieli? Na pewno będą chcieli tej żywności i tego, ale to są spokojnie. Bo tym na razie się nie ma co przejmować, mi się wydaje, jakimiś takimi właśnie pierdoletami typu... Dobra. Z czego oni tak naprawdę potrzebują tutaj w tej republice? Co im brakuje? Ej, właśnie, szpital, czy jakaś mała klinika, myślę, no bo tu nic więcej nie byłoby, myślę, potrzebne, ale klinika by się przydała. No i jeszcze kolejne bloki oczywiście, wiadomo. Klinikę, czekajcie, gdzie to będzie klinika? Tu nie. Jakby ktoś chciał, to najwyżej przyjadą do szpitala, już trudno, już nie będziemy się aż tak bardzo przejmować. Też na razie w teorii ustawiamy oczywiście, niech będzie taka. No i kolejnych bloków bym jeszcze troszkę wstawił, czyli na przykład teraz bardziej tak ustawione. Znowu, krzywy teren niestety jest. Raz, dwa. To już się nie da, ale możemy jeszcze trzeci na przykład jakoś tak, ewentualnie trzeci o. Tu bym ustawił i pięć bloków już by było. A jeszcze jakby się czwarty jakoś tu zmieścił. Dobra, już niech się budują te dwa pierwsze bloki. Tylko z tym, że stop jeszcze, stop, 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 zanim się wybudujesz, to prosiłbym, żebyś ty się nie budował bez mieszkańców. O właśnie, żeby te wszystkie bloki się wybudowały, ale na razie bez mieszkańców. Czyli coś na razie prostego bym chciał.
I powiem tak. To wszystko ja sobie kliknę za ruble, niech to się teraz wybuduje. Na pewno nam sporo wniesie, ale niech to się wszystko tu wybuduje. Całe nowe miasto. Aha, z tym, że ja widzę, że już nie wszystko się jeszcze wybudowało, bo jeszcze co by trzeba było. Więc niech to, co trzeba, się po prostu dobuduje na razie i tyle. Tam jeszcze to się, czy tam się nie buduje, to na razie nieważne. Ważne jest, żeby ta część się wybudowała i teraz czego wam będzie brakowało? Budynek jest bez zasilania, no tak, ale tu można by import włączyć. I to nie byłby jakiś wielki problem, bo to by tu przeleciało pewnie. Aha, to tylko to jest z tym, że transformator się nie wybudował, super. No i okej. Zaprośmy pierwszych dziesięciu imigrantów. Dobra, zaprośmy może ich trochę więcej. Dopełnijmy ten blok na przykład na maksa. O, dziewięćdziesiąt. I pozbawieni wody pitnej, to sobie podejdziecie chyba. Dojdziecie, tutaj dojdziecie, więc po prostu musicie sobie podejść. Bo to produkuje wodę. No właśnie, więc po prostu musicie sobie tu podejść i wtedy będziecie mieli wodę. Brak przedszkola. O właśnie, o przedszkolu sobie zapomniałem. To widzicie właśnie, po to właśnie stawiam ten pierwszy blok, żeby zanim jeszcze coś, cokolwiek będę dalej robić, to żeby tu mieć, móc sobie tu uzupełnić. Przedszkole można stać jakoś tutaj, w tej okolicy. To nie będzie wielki problem. Aha, tylko z tym, że stąd można by było jakąś hydrofornię w sumie wybudować, albo ewentualnie coś pomyśleć o hydroforni jednak. Myślę, że hydrofornia w tym miejscu byłaby dobrą propozycją. Łączymy to tak, łączymy to tak i łączymy to... Tego nie łączymy chyba. Dobra, nieważne, ważne, że jesteście tutaj. Okej, czyli ja w sumie powodów do niezadowolenia nie widzę poza tym przedszkolem, ale do przedszkola, do przedszkola powinniście zaraz podejść. Sport. Nie, no fakt, sportu uprawiać raczej nie możecie. Nie, jakiś kort tenisowy można by było wam gdzieś tu ustawić na przykład, albo jakieś takie coś mniejszego, co by się e, gdzieś na przykład tu jeszcze pomiędzy wcisnęło, albo tu. Tu jakoś. Oferta kulturalna, na serio, to też postawię wam coś takiego małego raczej. Czyli ten dom kultury. A może bardziej go jakoś na przykład w tej okolicy bym wstawił. No jak będzie to jakoś spróbujemy ze ścieżką jeszcze przejść. Ej, dobra, niech będzie taka, czyli okej. Czyli wy raczej powinniście sobie dawać radę. Dobra, czyli teraz powinniśmy pójść dalej e, z takimi rzeczami, które będą mi bardziej potrzebne, czyli właśnie to wydobycie węgla. Idziemy sobie dalej tu. To już raczej wiadomo, że nic nie będziemy budować. E, tutaj widzę, że nie przejedziemy niestety. Ale to nie będziemy po takich pagórkach jechać bez przesady, nie oszalałem jeszcze. Pojedziemy sobie jakoś tędy na przykład. No, jest zbyt stromo, czyli po prostu trzeba pewnie zrobić na, w kawałkach. To idziemy, mamy teraz te złoże tutaj. E, powiedzcie mi to. Gdzieś w górach chyba niestety, co? Czy nie w górach? Pokażcie mi to, gdzie można by wziąć jakieś złoże takie w miarę sensowne też. Tu gdzieś niby. zero procent na razie to jest wszędzie. Ja tu nie widzę złoża, czekajcie, a tutaj?
Poczekaj, to jest zero procent niby według tego. szesnaście, piętnaście, no bez przesady, to ja bym chciał trochę więcej tego zboża. Tutaj jest najlepsze, o! pięćdziesiąt pięć. No dobra, chyba tyle musimy wystarczyć, tylko jak mamy tutaj doprowadzę niby jakąkolwiek sensowną drogę. Skoro to jest w takiej dolince dziwnej. Też może na upartego. Dobra, spróbujmy najpierw z drogą jakąkolwiek. Tędy byśmy jakoś zeszli. Ja spróbuję na razie z taką gruntową, która mnie i tak nic nie kosztuje. Spróbuję z nią przejść jakoś w kawałkach na przykład na razie. Bez jakiegoś wybitnego przyciągania, po prostu tak delikatnie byśmy sobie to jakoś pozjeżdżali. Na wycieczkę. No trudno, że będzie to takie pogięte, ale no myślę, że inaczej się i tak nie będzie dało. Bo już jest za bardzo strome, więc nie wiem, czy tu nie będzie trzeba jakiegoś wyrównania zrobić. No w sumie można by. Tylko co mi to da? Uznajmy, że się coś wygładziło, nie wiem. Dobra, niby się da, dalej się też nie da. Więc spróbujmy dalej wygładzić trochę tego terenu. Usuńmy trochę tych drzew może. Poczekajcie jeszcze raz. A na przykład w takich dwóch częściach jakoś, albo tu. Albo co byśmy mieli z powrotem skręcać w górę? No w sumie ciekawe pytanie, ale no można by. Tylko raczej to nie będzie słuszne, chociaż może... Nie, stąd nie ma szans, żebyśmy zjechali. Musimy to sobie skasować. I spróbować wygładzić jakoś tutaj teren. Takim większym pędzlem, myślę. I to niech się nam wszystko tu jakoś wygładzi. Wtedy istnieje szansa, że pójdzie to jakoś lepiej. Czyli co, dochodzimy dotąd, idziemy potem jakoś tu. I co tak, w kawałeczkach. Tutaj chyba się nie da zjechać niestety. Więc jeszcze raz wy-, wywalamy to. Najwyżej będzie taki wjazd pamięt-, pamiętoszony. No niby to się jeszcze idzie wygładzić. Dobra, sprawdzimy. Aha, tylko z tym, że trzeba by było całość tą jakoś wygładzić, a nie tak wiecie, połowicznie. Bo tak połowicznie mamy teraz takie spady dziwne jakieś. Tu to raczej o, logiczne jest, że nie podjadę, więc trzeba by było to jeszcze wykasować. Teraz to jakoś tu po prostu wygładzić albo wysokość środka dać. Coś na przykład takiego jakiego, jakiegoś. Tu na pewno nie zjedziemy <laughs> niestety, chociaż może tutaj coś. Nie, bo to się będzie równało i równało, bez sensu. Hmm. A jakbyśmy zrobili lekkie obniż teren na przykład, chociaż nie, albo na przykład podnieść teren tutaj. Dobra, tu byśmy zjechali bez większych problemów. Jakbyśmy teraz ten teren jeszcze też podnieśli, bo w sumie to jest taki bez sensu, taki jakiś dziwny spad.
Dobra, tu się da przejechać, nie jest źle. Eee, no pewnie wydamy wszystkie, całą kasę, no ale wiecie, potem węgiel będziemy mieli. Ale zakład przeróbki na pewno robimy tu, więc po prostu będzie taki hiperdługi też taśmociąg będzie trzeba zrobić, no ale trudno. A tym już się, że tak powiem, zajmiemy później najwyżej. Na razie najważniejsze jest to, żeby po prostu móc tutaj cokolwiek kombinować. A cokolwiek kombinować to będzie można dopiero po wygłodzeniu tego, a nawet nie wiem, czy będzie można. Pokażcie mi to. Stąd nie, stąd nie niestety i stąd też nie. Jak stąd inaczej zjechać? Tu się nie da inaczej stąd zjechać. Aha, a bez dojazdu w sumie też nie damy rady, bo bez dojazdu to nie będzie miało żadnego sensu. Czekajcie, to ja sobie to wszystko jeszcze raz i jeszcze raz po prostu stąd muszę zrobić chyba taką drogę. Czyli taki zjazd. Aha, tu jest w ogóle zbyt stromo, świetnie teraz. Gdzie było to złoże w ogóle? Ach, pokaż mi, gdzie było to złoże. Hmm, kopalnia węgla, gdzieś tu, tam nawet, nie? To może ja bym je postawił tak czysto teoretycznie tą kopalnię, gdzie ja bym chciał ją ustawić docelowo. Czyli to tu jakoś pewnie, nie? pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt, a tu? czterdzieści, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć. Tu by się teoretycznie dało. Na razie ją sobie teoretycznie postawimy, bo ja nie wiem, jak my stąd teraz, jakbyśmy byśmy mieli stąd niby wyjechać, to już będzie zbyt stromo, niby. Jak mnie to wkurza. Tu nigdzie już nie zjedziemy, bo tu mamy za ostry zjazd. No dobra. A czy dałoby się ich jakoś inaczej na przykład transportować? A, pokaj, po, poczekajmy. Eee, co to jest? To jest jakiś, dobra, na razie nie chcemy tego. Nie dam rady przecież jakoś inaczej transportować. Nie ma takiej opcji raczej. Chociaż, czekajcie, kolej linowa, co to jest? Ty, a jakbyśmy to wzięli? To na przykład stąd jakoś tu, tylko co by trzeba było? Stalowe liny, tak? I takie słupy? Może to by było lepsze. I taśmociąg osobny. Może to by jakoś uratowało sytuację. Jak mamy w ogóle z tym blokiem jednym? Na razie jest dobrze, aha. Ścieki, ale to ścieki później. Ścieki na razie nie. Tylko tak, mnie interesuje, czy wyście już to przebadali? Przebadaliście. Teraz pytanie brzmi, co robimy najpierw zmęczenie materiałów stalowych. E, a ja w tym czasie może coś tu innego jeszcze zaplanuję. Czyli na przykład zrobię taki taśmociąg jakiś, zobaczymy, czy taśmociąg w ogóle by się udało i wtedy najwyżej będziemy kombinować jeszcze dalej. Czyli takie materiały sypkie, takie najprostsze połączenia mi się wydaje. Ta, aha, tylko z tym, że wyjście jest w złą stronę. No w złą stronę ja wyjścia na pewno nie zrobię, bo to nie ma sensu. To lepiej, żebyśmy to sobie obrócili tyłem do przodu.
Jaka tu infrastruktura? Aha, droga jest, super. E, czyli co, możemy jakoś tak tu wjechać? Nie wiem w sumie nawet. Czy ja tu wjadę? Halo! Ludzie, naprawdę, przecież tu było już dobrze, no może tu bardziej. Znowu pochłonie nam to masę funduszy, no ale trudno, dobra. Niech będzie tak. I teraz musielibyśmy tutaj jakoś zjeżdżać, więc powolutku. E, czy my tu mamy jakiś taki zwykły taśmociąg? Chyba tak, dobra, więc możemy po prostu robić taki zwykły. Najdłużej jak się da po prostu. Czy na przykład tu jakiś był jeden. Na razie teo-, teoretycznie musiał... Aha, już kopalnia się nam postawiła, super. Bo to nie jest chyba teoretyczny budynek. Aha. Weź, może anulujmy ją jeszcze, <laughs> póki jeszcze mamy jakiekolwiek pieniądze. To anulujmy tą budowę. <laughs> Czy to mi się wszystko zaraz wybuduje? Dobra. Spróbujmy zjechać jakoś... Ja, naprawdę. Coś na przykład takiego. Dobra, potem możemy zjechać jeszcze jakoś tutaj. Czyli w tym miejscu byłoby dobrze. Aha, tu by było dobrze, dobra. I też stawiamy podobnie. Okej, powinno się w kilku taśmociągach udać, mi się wydaje raczej. Tutaj i coś tu już myślę, że można by wybudować jakiś zakład tej przeróbki tej rudy węgla. Więc jeszcze na przykład tu byśmy tylko musieli takie coś zrobić. Dobra, czyli musimy zrobić tu jeszcze taki na przykład płaski teren za ruble. I to by się miało gdzieś tutaj docelowo zmieścić. O tutaj. No i dalej pewnie gdzieś tu byśmy sobie zaczęli to równać. Nie wiem jeszcze jakby to wyglądało, ale myślę, że można by to było zacząć równać jakoś. Tylko jak to teraz miałoby wyglądać? Ten zakład przeróbki trzeba by było postawić, nie? Na przykład tutaj jakoś? Dałoby to już radę? Myślę, że tu by już dało. Oczywiście, że potrzebuję, to dobrze wiem. sto dwadzieścia osiem tysięcy rubli nawet miała to w tym momencie nie stać, więc na razie tylko możemy sobie teoretycznie tutaj postawić. Czyli okej, z tym byśmy jakoś zje-, zeszli. Pytanie brzmi, co by było dalej. Czemu nam tutaj tak zadowolenie dalej kuleje? A, bo wy dalej nie macie żywności w sumie zasadniczo, a wy nie macie żywności, ponieważ co, was brakuje? E, wiecie co, weź tu, tu płodów rolnych trochę dokup, albo wiecie co, weźcie po prostu miejcie zawsze na zapas tych płodów. A jednak żywność to jest zbyt ważna rzecz, żeby jej nie zamawiać, a mi się wydaje, że to się przyda nam do czegoś, więc myślę, że to możemy sobie zostawić akurat. Więc okej, to miasteczko na razie, poza tym zbiornikiem na ścieki, który zaraz sobie będziemy oczywiście e, spokojnie, bo to będzie. Tylko z tym, że teraz tak. Te centra dystrybucyjne chciałbym, żeby jeszcze zaczęło mi dowozić to wszystko tutaj. W sensie na razie dowozić to będzie dowozić to do jednego budynku, czyli do tego.
Tak. E, i jeszcze będzie do baru. To do baru będzie co to? To jest podstacja elektryczna, to będzie do baru. To będzie do budki z piwem, będziecie to dowozić. Czyli daj mi jeszcze raz to nasze centrum dystrybucji, na przykład to. Już niech będzie. E, I podowoźcie mi to do tego kurdupla. Aha, do tego kurdupla się nawet nie da chyba drogi podłączyć. Aha, droga jest zupełnie od drugiej strony, no to już niech będzie. Zrobimy taką naokoło. <laughs> Dobra, i macie to. I róbcie tutaj, co potrzebujecie. Tylko z tym, że żeby też nie było tak, że my tu nie będziemy mieli niczego, to po prostu podepnijmy. Raz, dwa, trzy. W ten sposób. I teraz tak, czy my mamy jakąś żywność w tym miejscu? Coś się nam produkuje, widzę. No opornie, opornie, ale się produkuje. Tu już coś zaczęło rosnąć, więc istnieje szansa, że się poprawi sytuacja, bo w tym mieście jest wręcz wzorowo. Poza kościołem i sportem, ale to są takie rzeczy, które są raczej nam niepotrzebne akurat w tym momencie. Ja bym tu jeszcze wstrzymał tą sprzedaż jakąkolwiek. W sensie wyzbywamy się tego i to wszystko macie przy... W sensie nie, mięso akurat musicie zamawiać, przepraszam, mięso tak. Ale reszty nie musicie. Ale dobra. Czyli jakbyśmy teoretycznie idziemy, to mamy teraz tu. Tu trzeba było bardziej drogę tak przeprowadzić. To najwyżej dobrze, że żeśmy jeszcze jej nie budowali. Bo to raczej się nam przyda. Dobra, słuchajcie, myślę, że na dzisiaj będziemy sobie kończyli. Taki odcinek głównie o planowaniu. Mamy tutaj już to, to znaczenie materiałów. No daleko jesteśmy jeszcze od tego, daleko. Może ja to zwiększę na maksa w sumie, czemu by niby nie. Żeby to trochę lepiej nam działało. Na razie jesteśmy od tego dalecy. Jedyne co my na razie mamy to jakąś żywność w tym miejscu, yy, alkohol pewnie tutaj, chociaż też jest go niewiele, ponieważ nie ma płodów rolnych, a płodów rolnych nie ma, bo ich w sumie nie ma i tyle. Chociaż tu teraz niby coś będzie, więc może coś zaczną w końcu przywozić, mam taką nadzieję. Ja mam też nadzieję, że ci wyruszą tu, bo raczej tu się powinno dać już dojechać, czy jeszcze się gdzieś nie da, raczej się powinno dać, bo to jest droga tak jakby w jednym kawałku chyba. Yy, bo tu się też powinno dać i tutaj też, nie? Da się tam dojechać? Da się, no bo przecież to sami podpinaliśmy, więc w sumie powinno się dać. Tu jedzie do Silosa akurat, o, ten chyba jedzie do Swidawa, chociaż to jest raczej tutaj. Nie, to jest już tam, dobra, czyli wy powinniście tu jechali zaraz, okej. Okay. I jak to zrobimy, no to wtedy będzie można tu pomyśleć coś o, tej, o tym zakładzie przeróbki, nie? Tylko jeszcze musielibyśmy najpierw wybadać tamto, więc to jeszcze na pewno troszkę potrwa. No ale jakieś początki żeśmy uczynili, więc co? Ten magazyn pewnie już jest pełny, no właśnie, więc oni tu, tutaj po prostu nie mogą pracować, ale dobra, nieważne, że chociaż coś robią. Zadowolenie troszkę nam kuleje, ale miejmy nadzieję, że to się gdzieś tam zaraz będzie ogarniało. Jak będziemy mieli troszkę więcej tej żywności, będzie to lepiej działało też. Będzie tutaj, wiecie, troszkę więcej, miejmy nadzieję, może tej żywności, będzie też więcej tych pojazdów, bo w sumie nie mają zbytnio nawet co robić.
E, czyli tu powinni w miarę dawać radę, bo tu nie mamy jakiejś słabej jakości drogi, więc powinni dawać radę. E, to miasteczko na razie jest takie małe, myślę, że jeszcze docelowo to wybudujemy ze trzy cztery bloki, tak żeby wiecie, właśnie było dużo ludzi do jednego miejsca, żeby to się dało w miarę sprawnie produkować, bo pewnie tu będą tory jakieś, będziemy ten węgiel gdzieś tam przewozić. No, żeby coś dało, w miarę sprawnie dało, bo jeszcze tu chciałbym żwir produkować. Ale o tym to już w następnych odcinkach, zatem wam dziękuję, do zobaczenia, no i cześć.